Pod koniec lat 90. coraz szerszą falą wkracza w nasze życie internet. Powstają więc także pierwsze portale gejowskie. Na przykład innastrona.pl. Mówi jej założyciel Radek Oliwa.
Jest 1996, mam modem 14 kilobitów. Jestem podłączony do niemieckiego T-Online. To był taki dostęp do internetu. I pierwsze, co wpisuję w przeglądarkę, wówczas się nazywała Altavista, to jest oczywiście gay. Gay, gay, gay. Ale tych gejów jest bardzo mało. Jest dużo gejów zagranicznych, ale polskiego nie ma ani jednego. Nie ma ani jednej strony, która by mówiła cokolwiek na temat gejów. A ja, mając wówczas 22-23 lata, będąc podwójnie trochę wykluczonym jako Polak w Niemczech i jako młody, wówczas niewyautowany gej, oczywiście pragnąłem tego kontaktu z tymi gejami z internetu, <laughs> a ich tam nie było. Więc to była kwestia kilku tygodni. Wyposażyłem się w skaner taki ręczny, narysowałem jakieś ikonki i zrobiłem pierwszą stronę, taką, jaka mi przyszła wtedy do głowy. Od początku się nazywała Inna Strona i miała mi otworzyć okno na świat gejowski wówczas, no bo nie LGBT, to jest termin, który powstał znacznie później. Grupa docelowa też była o tyle specyficzna, że 96 rok to są początki, zdaje się, tego internetu Stepsy. Nawet nie wiem, czy już były. To był czas, kiedy powstała Wirtualna Polska jako jeden z pierwszych polskich portali. Nie było portalu wyborcza.pl. I główna klientela internetowa to byli jednak studenci, to byli wykładowcy albo to była Polonia. Ale to był 96 rok, więc jeszcze początek. I nagle 97 i bał, i coś się wydarzyło. Nagle zaczęło tych ludzi spływać. To był najpewniej ten moment, kiedy Tepsa udostępniła też połączenie z internetem, to czasowe jeszcze wtedy. I zaczęły się pojawiać osoby, które pisały, że śledzą tą stronę, że mają taki i taki pomysł. No i oczywiście pojawiła się chęć nawiązywania kontaktów. Nie, że tylko ja się z kimś zapoznaję, bo to nie fair, tylko oni też chcieli kogoś poznawać za pomocą tej strony. Chcieli się wymieniać, nie pisząc listów na skrzynkę pocztową i czekając 3 tygodnie na odpowiedź, jak to było przecież w latach 90. za pomocą ówczesnych pism drukowanych, tylko przed nimi stała perspektywa napisania do kogoś i otrzymania natychmiastowej odpowiedzi. W ogóle rewolucja, no przyspieszenie z roweru do rakiety.
Dwutygodnik.com przedstawia podcast Duża ta szafa. Queerowe historie Polski.